Wakacje z telewizją Sfera wciąż trwają, a u nas już w studio kolejny gość, pani Ania Kokolus. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
pierwszego lipca ruszyła już w zasadzie czwarta edycja konkursu na najlepsze fotoreportaże i filmy o Śląsku Obiektywnie Śląskie. To już czwarta edycja. Ta edycja odbywa się pod hasłem Śląsk, którego już nie ma, Śląsk, który będzie. Niezwykle inspirujące hasło i z tego, co mówiłyśmy jeszcze przed wejściem na antenę, to właśnie pomysł chyba liczy się tutaj najbardziej.
Tak, zgadza się. Nasi jurorzy, z tego co też widzimy przez wszystkie edycje, które dotychczas miały miejsce, liczą przede wszystkim na ten pomysł i taką nietuzinkową wizję Śląska, jaką uczestnicy konkursu przemycają w tych zdjęciach i filmach, które, które przesyłają na konkurs. Hasło, tak jak powiedziałaś, jest takie inspirujące, intrygujące, troszkę tajemnicze i każdy, kto je słyszy, to już sobie od razu zastanawia, co ja bym pokazał z tego Śląska jako to, co już, to, czego nie ma, to, co jest przeszłe. Ale my też zachęcamy do tego, żeby albo spojrzeć też na, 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 tą, na tą edycję jako to, to, co przeszłe, ale również to, co przyszłe, to, co jest w tej drugiej części hasła, to, co będzie, bo z tego, co widzimy na razie w tych pracach przeważa, przeważa ten motyw przeszłości, a, a warto dodać troszeczkę optymizmu do, do tego, co, co się dzieje na Śląsku i tego, co będzie.
Sporo prac już napłynęło w tym roku, ponieważ statystyka zeszłorocznej edycji nam pokazuje, że wpłynęło do Was aż trzysta trzydzieści siedem fotoreportaży i dwadzieścia pięć filmów.
Dokładnie. Z roku na rok biliśmy tutaj rekordy popularności konkursu, jeśli chodzi o nadsyłane prace. Natomiast w tym roku postawi- postanowiliśmy postawić poprzeczkę wyżej, pójść w kierunku większej profesjonalizacji tego konkursu i cieszymy się oczywiście z każdej napływającej pracy na konkurs, ale bardziej też jakby zwracamy uwagę na to, że, że naprawdę widać, że jest wysoki poziom. Tak też już rozmawiałam troszeczkę z jurorami, to mówią, że widać że po pracach, które przyszły, że, że jest trudno i będzie trudno wygrać. Natomiast tych prac na razie jeszcze nie ma aż tak dużo, bo jest ponad pięćdziesiąt fotoreportaży i kilka filmów, ale widać, że, że są dobre. Także zachęcam, żeby wejść na stronę konkursu i zobaczyć, bo tam też Państwo mogą głosować i wcielić się właśnie w rolę jurora.
Jak układaliście to hasło e, Śląsk, którego już nie ma, Śląsk, który będzie, pewnie wy też mieliście przed oczami pewne e, wizje. Czy możesz zdradzić, jakie wy mieliście swoje wizje Śląska przeszłego, ale i przyszłego?
Tutaj też od razu zdradzę, że taką inspiracją do tego hasła był nasz juror Lech Majewski, bo to on tą pierwszą część hasła tutaj zaproponował. My natomiast stwierdziliśmy, że warto jeszcze dodać do tego nutkę optymizmu i, i, i taki, taki, takiego troszkę innej wizji Śląska, stąd też ta kombinacja. No i myśleliśmy przede wszystkim nad tym, żeby, że czekamy na prace, które pokażą tutaj różne rzeczy. To może być architektura, która odchodzi w zapomnienie, to mogą być jakieś wartości. Także jest tutaj duże pole do, do popisu i to też widać po, po zdjęciach, że to jest właśnie tutaj bardziej idzie, idą autorzy tych prac w kierunku emocji albo, albo właśnie tego, co przeszłe, czyli też kopalnie, też huty, czyli to też, co się kojarzy ze Śląskiem tak stereotypowo, ale pokazują je w taki bardzo ciekawy sposób.
A w jaki sposób pokazują tą przyszłość? Wiem, że tych prac jest mniej, ale, ale wizja przyszłości Śląska wśród młodych ludzi jest niezwykle ciekawa.
Jak najbardziej. Na przykład taki stawiałem na wątek architektoniczny. To też jest to, co, co widać, jak się patrzy tutaj na nasze województwo, jak się rozwija, to żeby pokazać, uchwycić tą dynamikę, to właśnie fajnie to można zaobserwować chociażby w architekturze.
Skąd w ogóle pomysł na taki konkurs?
Stwierdziliśmy, że no jest dużo konkursów fotograficznych, ale nie wszystkie dotyczą Śląska i widać po pracach, po ilości prac, jakie napływają na konkurs, że on cieszy się dużą popularnością i, i warto takie konkursy organizować, bo jest dużo ludzi, którzy po prostu fotografują lub właśnie fi- robią filmy i, i chcą się podzielić z nami tą wizją Śląska, a mimo iż hasło konkursu jest takie troszkę przewrotne, czyli obiektywnie śląskie, no nie liczymy na obiektywną wizję Śląska, tylko właśnie na tą subiektywną, dlatego to jest takie właśnie w nim cenne, żeby, że można po prostu podzielić się swoją pasją, a jednocześnie pokazać też czasami ten swój lokalny patriotyzm w tych fotografiach, w tych, w tych filmach. Także, a czasami też osoby, które no, też tutaj jakby zachęcamy, żeby to też nie był właśnie tylko Śląsk ten jako region historyczny, ale całe województwo śląskie, żeby właśnie ludzie z tych części Śląska, gdzie się nie do końca tak czują, że, że jakby są w tym województwie, bo czują swoją odrębność, na przykład w Bielsku, czy, czy w Cieszynie, czy, czy w Częstochowie, żeby też pokazali, podzielili się tą, tą swoją wizją Śląska, żeby pokazali, hej, słuchajcie, u nas też jest coś fajnego, można to pokazać, zaprezentować na takim konkursie. Także na, na taką miksturę tutaj wybuchową liczymy.
To już czwarta edycja konkursu. Czym ona się różni od tych pozostałych?
No przede wszystkim tym, że jak już wspomniałam, postawiliśmy tutaj wyżej tą poprzeczkę, tak, ten, na ten, na ten, już na przykład w poprzednich edycjach robiliśmy kategorie, zaczynaliśmy od kategorii wiekowych, później to szło przez kategorie tematyczne.
Na profesjonalizm troszeczkę bardziej.
Na przykład w zeszłorocznej edycji tutaj mieliśmy podział na kategorie tajemnica, radość, metamorfoza i człowiek. Natomiast w, tym, w tej edycji postawiliśmy po prostu na jedno, jedno hasło. Jeśli chodzi o te różnice, to jeszcze też wprowadziliśmy grupę selekcjonerów. To są takie osobistości tutaj ze, z, ze Śląska, z, ze świata sztuki, kultury, którzy będą po prostu wy, wybierać wcześniej te prace, które zakwalifikują się do tej oceny przez, przez naszych już jurorów.
No właśnie, jeżeli chodzi o jurorów, myślę, że warto tutaj się zatrzymać, ponieważ skład jest naprawdę wybitny.
Dokładnie. Mamy w naszym, w naszym składzie jurorskim już od trzech lat, z czego jesteśmy bardzo dumni, pana Lecha Majewskiego. Myślę, że nie trzeba go tutaj tak szerzej przedstawiać, że nazwisko mówi samo za siebie. I jesteśmy bardzo dumni też, że, że pan Lech Majewski jakby dostrzega potencjał tego konkursu i że jest z nami tutaj od drugiej edycji. Poza tym taką nowością tej edycji zawsze staramy się, żeby też było jak tutaj coś, coś nowego, także jest pan Adam Sikora, też znany operator filmowy tutaj z naszego Wydziału Radia i Telewizji z Uniwersytetu Śląskiego. Jacek Jost-Berens, jest to profesor z Politechniki Śląskiej, jest z nami od początku trwania konkursu, także jest takim do, dobrym duchem, opiekunem artystycznym też można powiedzieć, tej e, Obiektywnie Śląskie. I Marcin Meller, to też znany wszystkim dziennikarz. Poprzez taką, taki dobór do składu jurorskiego staraliśmy się do, zapewnić takie różnorodne spojrzenia na, na ten Śląsk i na te prace, które przyjdą, bo mamy tutaj osoby, które są ze Śląska, ale mamy też na przykład Marcina Mellera, który właśnie, mimo iż tutaj ma koligacje rodzinne z, związane ze Śląskiem, natomiast no, jest osobą tutaj bardziej z zewnątrz i na takie spojrzenie też liczymy, bo chcemy tym konkursem wyjść troszeczkę dalej, nie tylko jakby tutaj siedzieć we własnym sosie, tylko pokazać na zewnątrz, że słuchajcie, na Śląsku też są fajne rzeczy i warto je prezentować w fotografii chociażby lub filmie i odejść od takiego stereotypowego postrzegania Śląska.
Ile prac będzie nagrodzonych?
E, Tutaj będzie nagroda Grand Prix w kategorii fotoreportaż i w kategorii film. Poza tym na pewno pierwsze, drugie, trzecie miejsce i zobaczymy, czy będą wyróżnienia, bo to sobie zawsze tak już zostawiamy dla jurorów jako ich decyzję, w zależności jak uznają, jaki jest poziom konkursu. I... Ale z reguły jest bardzo dużo też prac wyróżnionych i tych laureatów jest, jest wielu, także jest o co walczyć.
A co jest do wygrania, bo myślę, że to też może zachęcić.
No jak najbardziej konkursu nie byłoby, gdyby nie było nagród, także za Grand Prix w kategorii fotoreportaż i w kategorii film mamy tutaj po tysiąc złotych. Poza tym są do wygrania wycieczki do Brukseli ufundowane przez europosła Marka Migalskiego. Są również pobyty w leśniczówkach w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. To też myślę, że to jest fajna taka nagroda, zwłaszcza dla pasjonatów fotografii, że w plenerze mogą podziwiać tę przyrodę i ją też uwieczniać. Tym bardziej, że tam jest też opieka leśnika tutaj zapewniona, także to też myślę, że jest fajna nagroda. Poza tym szereg nagród rzeczowych, między innymi statu, statyw firmy Manfrotto, mamy też nagrodę od Empika. Laureaci na przykład konkursu dostają też obramowane prace w takim dużym formacie, żeby można sobie powiesić to w domu na ścianie i podziwiać z dumą swoje, swoje dokonania.
W konkursie też mamy taki mini konkurs razem z Gryfnie kropka com. Tutaj będziemy wybierać najgryfniejszy opis fotoreportażu i filmu, czyli opis właśnie po śląsku i, i to oni właśnie zdecydują, kto zdobędzie tą nagrodę i dostanie tutaj gadżety firmowe. I taka, wydaje mi się, też najważniejsza nagroda dla tych laureatów to jest możliwość prezentacji ich prac w formie wystawy, czyli ta wystawa nie kończy życia wraz z finałem konkursu, ona później objeżdża różne miejsca całego województwa, ale też staramy się tak wyjść szerzej, pokazać je szerszej publiczności. Na przykład byliśmy z wystawą w tym roku w budynku, nowym budynku dworca w Katowicach, czy w Centrum Handlowym Trzy Stawy, w atrium budynku Altus, w Akademii Muzycznej. Także staramy się, żeby, żeby ta wystawa wyszła do ludzi i wydaje mi się, że to też jest fajna nagroda dla laureatów.
Do kiedy można wysyłać swoje prace?
Pracę można wysyłać do piętnastego września, także tutaj proszę, jeżeli ktoś jest zainteresowany tak udziałem w konkursie, można...
Jeszcze tak, jeszcze można. I to jest jeszcze, tutaj jeszcze, Aniu, przepraszam, że ci przerwę, ale mhm. oprócz tego, że jeszcze jest czas, czyli do piętnastego września, to jeszcze niekoniecznie trzeba mieć profesjonalny sprzęt, ponieważ można filmik nakręcić chociażby telefonem komórkowym.
Dokładnie. Teraz tutaj telefony komórkowe mają tak zaawansowaną technologię, więc tutaj jakby proszę się tym nie przejmować, że ktoś nie ma super aparatu, że ktoś nie ma super kamery. Także liczy się z tego, co też widzimy po pracach, jakie, jakie zostały nagrodzone w poprzednich edycjach, liczy się przede wszystkim pomysł i wiadomo, przydadzą się do tego też umiejętności i, i jakaś tam szczypta uchwycenia tego, co chcemy pokazać i akurat takiego szczęścia też można powiedzieć. Natomiast liczy się przede wszystkim pomysł i tutaj zachęcamy, żeby tych nawet, którzy myślą sobie, a nie jestem profesjonalnym fotografem, a nie jestem zawodowcem, żeby wzięli udział w konkursie, bo my tutaj nie kategoryzujemy nikogo, amatorzy również mogą brać udział, także zachęcamy.
Mieliśmy tutaj już, Aniu, też w naszym plenerowym studiu podczas wakacji tele, z telewizją Sfera wiele gości związanych właśnie ze Śląskiem, propagujących tę kulturę czy tradycję śląską. Mieliśmy i przyjacieli śląskiej gotki, mieliśmy i dziewczynę, która projektuje koszulki z śląskimi hasłami. Śląsk jest na topie?
Myślę, że tak. Myślę, że już od wielu lat ludzie tak zaczynają wracać do tych swoich, do tych małych ojczyzn i być dumni z tego, skąd pochodzą. Mimo iż jeździmy, jeździmy po Europie, jeździmy po świecie, ale to też fajnie jest pokazać, że, że właśnie mamy tu swoje miejsce i, i, i pokazać chociażby właśnie w fotografiach, co mi tam w duszy gra, tak? Czym chciałbym się podzielić, jakie emocje są związane z tym regionem, a tak jak mówiłyśmy o tym, region rozwija się niezwykle dynamicznie, więc warto, warto to uchwycić i wydaje mi się, że właśnie to jest też na, na topie, że osoby, które przyjeżdżają z Krakowa czy z innych miast, które takie zawsze wydawały się topowe, przyjeżdżają do Katowic i mówią, na przykład do Katowic, mówią, kurczę, no to tak, tak strasznie się wszystko zmieniło, także Wydaje mi się, że warto tak później rozpuszczać wieści szerzej i pokazywać, że ten region się zmienia, że on, że nie trzeba na niego patrzeć tak stereotypowo, że, że tylko właśnie są kopalnie, że jest zanieczyszczone powietrze, jeszcze tak wiele osób też myśli. Też jak oglądają właśnie znajomi moi, czy, czy po prostu, czy też nawet jurorów z, poza Śląska, oglądają pracę, na przykład nagrodzone, to mówią, kurczę, jakie fajne rzeczy. Ale nawet sami Ślązacy też się tutaj dziwią. Na przykład w zeszłym roku mieliśmy w kategorii Człowiek wygrała taka praca w kategorii Radość Hasydzi z Lelowa. I tutaj wiele osób się zastanawiało, ale gdzie ten Lelów leży, tak? I dopiero zaczęło tak kopać, no tak, jest tam coroczne zjazdy tutaj Hasydów, modlą się na grobie Cadyka, więc, więc to na przykład wtedy też ktoś, kto żyje tutaj, ale nie wie dokładnie, jaki zasięg ma taki województwo śląskie, zastanawia się, no jeszcze są różne nieodgadnione takie miejsca tego województwa, które warto zwiedzić, warto poznać, warto też sprzedać dalej.
Warto, proszę Państwa, Śląsk poznawać. To nasze miejsce tutaj, to naszą małą ojczyznę, Śląsk piękny i zarazem inspirujący. Bardzo dziękuję za tę rozmowę i zachęcamy oczywiście do tego, aby brali Państwo udział w konkursie, a teraz już zapraszam na chwileczkę przerwy.
Ja również dziękuję.